Witamy. Mam wyjątkową asystentkę Ilona. Jak Państwo widzą, mamy białą, niebieską i czerwoną. Jak domyślacie się, są to bile przeznaczone do słynnej gry paralimpijskiej. Właściwie jest to dyscyplina paralimpijska boccia. To jest Jack, to jest jeden zespół, a to jest drugi zespół. Ilonko, bardzo proszę o zajęcie miejsca. A tutaj, jeżeli Państwo mogę wytłumaczyć, akurat stoję na boisku do bocci. Za chwilę na pewno pan operator to pokaże, na czym to polega. Boisko ma pewne wymiary, odpowiednie znaczniki. Prosta gra, chciałoby się powiedzieć, czyli biała bila ląduje na boisku. Ja jako sędzia, jako trener wyznaczam i na przykład osoba wyrzucająca białą bilę rozpoczyna grę. Na początku mówię Jack na boisko, Jack ląduje w danej odległości. Tutaj ze względu na naszą gwiazdę Weronikę zawsze staramy się na początku dosyć blisko i jeżeli już mogę rozpocząć grę, za chwilę zaczynamy. Tutaj mamy akurat cztery osoby. Boccia jest adresowana dla zawodników indywidualnych, czyli jest jedna osoba rzucająca czerwonymi, druga osoba rzucająca niebieskimi. Jak mamy zespoły, to w zespole są po trzy osoby i każdy zawodnik, zawodniczka dostaje po dwie, albo czerwone, albo niebieskie. No i oczywiście, kiedy jest to gra zespołowa, to jest tak zwany sześć rund. Jeżeli chodzi o indywidualne, to w zależności od rangi zawodów yy, są to cztery rundy. I teraz w takiej sytuacji ja już wchodzę na część boiska, która jest wymierzona. Tu jak właśnie możemy zaobserwować, pokazuję to kulą, żeby było dużo łatwiej. Ten trójkąt, Jack musi wylądować w którejś części boiska, która kończy się, jak widać, aż po tamtą stronę i jest miejsce tak zwane centralne, no ale oczywiście to jest związane w zależności od przepisów, gdzie osoba wyrzucająca Jacka, Jack znajdzie się za boczną czy końcową linię. To narzędzie to przypominające troszeczkę rakietę tenisową. Jest to znacznik pokazujący, jak widzimy, ma dwa kolory. Rynna, albo tak mówimy kolokwialnie rynna, ale to specjalne urządzenie. Tutaj się umieszcza właśnie bilę i w zależności czy ręką, czy za pomocą głowy. I tutaj na przykład już w takiej sytuacji widzę, że zespół Wiktorii prowadzi i wtedy ja pokazuję, że rzucają czerwoni. I Grzesiu, który ma już bardzo duże doświadczenie.
Tu jest większa potrzebna odległość i zmierzymy odległość. Podchodzimy do czerwonej, widać, że czerwona jest dalej, niebieska, czyli dalej, na przykład wtedy pokazuje czerwono. Ilona, a Wiktoria robi swoje. O proszę. Grzesiu, czerwoni. O proszę. No i tutaj widać, że czerwona jest bliżej. Teraz się Marek wykaże, to jest kolejny mistrz. On akurat przychodzi z zawodnikami pięćdziesiąt plus. Zobaczcie, co zrobił Marek. Pomógł czerwonym, odbił Jacka, Jack przykleił się do czerwonej i cały czas niebiescy. I proszę, i proszę. I co zrobił Marek? Wybił czerwoną i teraz niebieska jest bliżej czerwonej. I na tym polega właściwie gra bocci. Jest to bardzo pasjonująca. Wiktoria walczy. No i teraz czerwoni. Kto ma czerwoną? Ilona? Tak, próbuj, próbuj, chociaż trudne masz zadanie. I wtedy na przykład ja jako sędzia pokazuję tak, czyli wygrali niebiescy jeden zero, jak jest dwa zero to w ten sposób, jak trzy to w ten sposób, cztery, jak pięć to oczywiście całą dłoń. Tutaj zawsze staram się takie sytuacje mieć Marka jako asystenta i stwierdzamy, że dwie czerwone są bliżej. No to była troszkę dalej, bo się odsunął, to tak. Czyli wtedy ja pokazuję drużynie dwa zero prowadzą czerwoni. Właściwie gra w bocci jest bardzo prostą grą, jak Państwo widzą. Ona, tutaj mamy odpowiednie podłoże, ale możemy grać na parkiecie, możemy grać na trawie. Najważniejsze, żeby była powierzchnia równa. Bile są czerwone, niebieskie i jack jest biały. Można posługiwać się, jeżeli nie mamy takiego sprzętu, rakietką tenisową. Jest ona dla każdego, dla każdej osoby z niepełnosprawnością, ale nie tylko, również dla osób pełnosprawnych. Dlatego zachęcamy, boccia w Polsce się bardzo mocno rozwija, dlatego zachęcamy wszystkich. Piszcie, zapisujcie się i grajcie w boccie, bo jest to dyscyplina paraolimpijska.